A dzisiaj tak się zaczyna. Poniedziałek, trochę pochmurniasto, ale w miarę ciepło i sucho. O, kot dostał żabę, widzę. <clears throat> Idziemy zobaczyć, jak się mają pomidory. Wczoraj podlewaliśmy z Ewą. Obsługę zrobiłem raz w tygodniu 10 minut. No, ładnie rosną. I cukinia, i pomidorki moje. Ewy tu już w ogóle wielkie, zobaczcie. No, tutaj trochę gorzej jakby tak. Że nawóz chyba, bo coś żółte liście. Jakiś nawóz bio mam. Tutaj Ewy. Psik, psik, kocie, bo mi tu narobisz w pomidory. No, trawa, zobaczcie, jak bujnie. Ale też takie kolory różne, nie? Psik, psik. Dobry widzowie, poniedziałek, kurczaczek, 40 zł. Wierzę załatwić swoje sprawy w tej jaskini konsumpcji. Co prawda uległem konsumpcji, w sensie stylowi konsumpcyjnemu, bo kupiłem kurczaka, ale jestem głodny, jest godzina 13 i tyle. A oprócz tego, wiecie dlaczego zdrożało paliwo? Co się dzieje? Takie okularki dostaliśmy. A o szczegółach to będę opowiadał później zapewne. Fajne, nie? No, test okularów takich polaryzacyjnych dostałem. Czy test? Na razie, wiecie, próbuję, tylko później będzie recenzja. Licznik rowerowy tak samo. Fajny. Między szkwałami burzowymi jadę w teren. Pierwsza górka za mną. Okulary trzymają się nosa. Noski jeszcze muszę wyregulować. To później wam pokażę całość, jak już się zapoznam troszeczkę ze sprzętem. Licznik liczy. Później jeszcze się zapoznam, co liczy. Zaraz mnie deszcz czuję złapie. Ale cóż, dzień bez pojeżdżawki, dzień stracony. A dzisiaj miałem długi, intensywny dzień, więc mógłbym nie jechać jeszcze w ramach regeneracji, bo wczoraj dwa razy jeździliśmy, jeździłem ja plus ćwiczenia, więc no, taka regeneracja moja wieczorna, poniedziałkowa. Trzecia góreczka zrobiona. Testujemy okulary dalej. Fajne. Zapominam, że mam je na nosie.
Skupiam się na pedałowaniu. Zaczyna kapać deszcz. Nie wiem, czy czwartą zrobię, ale i tak dzisiaj w ogóle miałem nie jeździć. Dobra. Jedziemy. Pierwszy deszcz na rowerze mnie złapał, ale testujemy sprzęt w trudnych warunkach atmosferycznych. Zimno się zrobiło, ma być 12 stopni w nocy. Nie wiem, kiedy zobaczycie ten film, być może krótki będzie, ale żegnam się, muszę uważać.
Wtorek rano, espresso kolarskie. Dzień dobry. Tak się rozpoczął dzień od espresso. A tak naprawdę to już jest godzina 10, po 10 nawet. A dzień się rozpoczął, jak wiemy, ćwiczeniami codziennymi. Pogoda średnia się dzisiaj zrobiła. Wczoraj 30 stopni, dzisiaj 15 stopni. No cóż, jadę na miasto kupić ewentualnie w Decathlonie pomiar tętna. Takie urządzenie, wiecie, na klatę, nie? Bo dostałem licznik z Temu, licznik rowerowy, taki podstawowy. No i muszę taki czujnik mieć, żeby go dobrze przetestować dla Was. Ups, ups. Także spodziewajcie się za jakiś czas filmów, bo też i tutaj one będą, te okulary. Czy wcześniej były. Z Ewą dostaliśmy okulary do testowania, takie no, wyglądające profesjonalnie. A jak będzie, zobaczymy. I chyba tyle. Dzisiaj jest wtorek, tak? Wtorek. Wtorek. W niedzielę jestem zapisany i jedziemy z Ewą aż do Chodzieży. Aż nie tak daleko, 3,5 godziny drogi. Z rowerkami i ja wystartuję pierwszy raz po... Teraz drugi tydzień był rowerów, tak? Czekajcie, czekajcie, tak, 2 tygodnie. 3 tygodnie po otrzymaniu roweru. <laughs> I nie jeżdżeniu kilku lat, bo w 19 roku ostatnio jeździłem rowerem i 25 mamy, więc wystartuję w maratonie. Zobaczymy, z jakim <laughs> skutkiem. No dobrze. To by było na razie tyle. Powoli głodny się robię. Gdzieś świta mi wołowina surowa kupiona na hali targowej w Gdyni. Być może tam zajadę, bo później jadę z synem na basen do akwaparku bardziej. No dobra, widzimy się później.
Jestem w Decathlonie, szukam tych pomiarów tętna i innych. Jest tutaj trochę tego wszystkiego. Tu coś już, ale to raczej piłkarskie sprawy. Tutaj łucznice. Dobra, idę tam, gdzie rowery. Fula mają. A co to za osprzęt oni tu wkładają? Srama GX, całkiem spoko. A tu już jakiś ichni wynalazek. Karbon? No, za 10 tysięcy. A co to za manetki Srama? Nie, no nie. Nie, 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 nie. Jakieś to takie toporne wszystko, panie. Grabelek taki, co? Co to on ma za przerzutkę? Claris. Taka podstawowa. Tu grabelek. Jaką ma przerzutkę? Microshift. Nie znam. To chyba szosa. Roma. Huragan, ta, huragan, ta. Kiedyś były huragany. Dobra. Patrzymy, co tu jeszcze jest. SPD-ki, dwie stówy, M324, nie no, to takie bardzo podstawowe. A tutaj co? Tu jeden? Nie, to też jakieś zwykluszki. A, oczywiście, dekatlonowskie. Normalnie 2 kg ważą. Dotarłem już do domu. W końcu nie znalazłem konkretnie tego miernika, wiecie, na klatę tętna. Tam gdzieś pan mi mówił, że gdzieś tam w gablocie, ale jakoś tak pochowane, nie miałem czasu, pojechałem. Licznik naładowany. Dobrze, pokazuję. Taki licznik. Karkówka się smaży z boczkiem surowym. I co? Ewa wraca z Olsztyna powoli. Pogoda jak widać. Co chwila leje deszcz. Do mechanika zaanonsowałem się z Cadillaciem, że sprzęgło chcę wymienić. Podałem numer WIN, podałem numer kod silnika, bo pan chciał o godzinie 9 czy o 10, najpóźniej to było. Prosiłem o złożenie oferty. Jest chyba 16, po 16:30. Cisza. Mechaniku, którego już byłem. Muszę chyba zadzwonić. A tutaj stoi paczucha. Następna. Nie wiem, co tam jest. Być może płyta indukcyjna i lodówka mała taka na 12 V i na 24, taka 10-litrowa. Też do testowania.
A może ciuchy kolarskie, bo też były zamówione. Oczywiście, jak wiecie, współpracuję z Temu. No i przysyłają mi takie próbki swoich produktów, żebym sobie je potestował dla Was i tyle. Najfajniejsze są chyba z tego wszystkiego jest licznik rowerowy i okulary. Zaraz Wam pokażę okulary jeszcze tak na żywo. Nie pokazywałem Wam, jak sprzątałem w garażu, ale to przyjdzie czas na to. Wczoraj po deszczu je tu odłożyłem i wyschły. Wyglądają naprawdę profesjonalnie. Mięciutkie tutaj, gdzie trzeba. Regulacja nosków to chyba jeszcze sprawdzimy. Także nie chcę za dużo mówić, ale porządne te okulary. W porządnych pudełkach, porządne wyposażenie, że tak powiem. To będzie w recenzji jakiejś tam na pewno w przyszłości. Rowery odpoczywają, karkówka się piecze. Kusi mnie zobaczyć, co tam w kartonie, nie? Ciekawego siedzi. O, jak ładnie się wysmażyła, zobaczcie. Karkóweczka, panie, z boczusiem surowym. Dieta kolarska typowo. Chcę połamać zasady żywienia w sporcie amatorskim, takim, wiecie, na moim poziomie, takim amatorsko-amatorskim. Bo jak tam kiedyś startowałem, to wiadomo, żele, jakieś węgle, makarony i tym podobne, bo to jeszcze te czasy były. No a teraz chcę postartować w zupełnie innym stylu, niskowęglowodanowym. Zobaczymy, czy energii wystarczy. Moim zdaniem wystarczy, powinno, nie? Dobra, to żegnam Was w tym filmie. To tyle, bo idzie deszcz kolejny. Takie mamy lato już, bo to jest dzisiaj 24. Czyli wtorek po południu mocno z synem. Wcześniej na basenie byłem jeszcze, bo już właściwie do szkoły nie chodzi. No, to jeszcze raz subskrybujcie kanał, bo Ewa mnie za chwilę prześcignie. <laughs> A ja kanał prowadzę ile? 1,5 roku. I Ewa już ma ponad 1500 obserwujących, także no, chwalić. Jednym filmem 1000 pyknęła. <laughs> 1000 osób przyszło do niej na kanał. Także takie to historie fajne. No dobra, pozdrawiam jeszcze raz, trzymajcie się i do zobaczenia.